Jaki język programowania wybrać na początku? Musisz sobie zadać zajebiście ważne pytanie.
Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.
A tak na serio? Ja zalecam dwa podejścia. Jeśli dopiero zaczynasz i kompletnie nie wiesz, czy programowanie jest dla Ciebie, żeby się przekonać, zacznij od albo Pythona, albo języka HTML, CSS i JavaScript, jako naturalną ścieżkę rozwoju dla frontend dewelopera. Moim zdaniem dla osób, które się przebranżawiają, lepszym rozwiązaniem jest frontend, ponieważ piszesz kod, a za chwilę widzisz, jak to wszystko wygląda w przeglądarce. Ale jeśli nadal nie wiesz, jaki język programowania wybrać, no to popatrz tutaj. Po pierwsze, możesz wejść na stronę jaki język programowania i tutaj do góry możesz sobie zobaczyć spis technologii, statystyki języków, polecane kursy, książki i tak dalej. Ja zalecam zacząć tutaj na przycisku Start i odpowiadasz na pytanie pierwsze. Dlaczego chciałbyś uczyć się programowania? Na przykład chcę zostać programistą. Następnie w jakiej dziedzinie? Chcę tworzyć aplikacje. Jaki rodzaj aplikacji? Aplikacje webowe. Frontend czy backend? Frontend to wszystko to, co tu widać, natomiast backend to wszystkie operacje, które dzieją się w tle, na przykład na serwerze. Przechodzimy do frontendu. I sugestia. Zacznij od języka JavaScript. Później idź w kierunku frameworka Angular lub biblioteki React. Kolejnym sposobem jest znalezienie wpisu na stronie FreeCodeCamp What programming language should I learn first in 2022? I tutaj sobie przechodzicie, tutaj są obrazki śmieszne i tak dalej, informacje, to też warto przeczytać sobie. Ale jeśli chcecie pójść na skróty, no to klikacie tutaj Image Credit, żeby dostać to zdjęcie w lepszej rozdzielczości. Powiększacie sobie je i tutaj po prawej stronie macie wszystkie języki, do których możecie dojść, przechodząc przez poszczególne ścieżki. Czyli na przykład pierwsze pytanie, dlaczego chcesz uczyć programowania? Odpowiadacie, żeby zarabiać hajs. Następnie mam pomysł na startup i tak dalej. Idziecie po kolei ścieżkami i dochodzicie na samym końcu do jakiegoś języka programowania. I tutaj na dole macie te języki wszystkie opisane, ich trudność, krótki opis. Jeśli nadal nie wiesz, no to poszukaj, gdzie siebie widzisz w przyszłości, a następnie przeszukaj internet i dowiedz się, jaka technologia odpowiada za tworzenie danych aplikacji czy rozwiązań technologicznych itd.